Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jakie mamy piękne, wspaniałe, cudowne życie. Cudowne ciało. Niestety, często tylko w internecie.
Siema yenyu.
Dlaczego tak jest, że ludzie w internecie, czy to Facebooki, Instagramy, YouTube kreują sobie jakąś dziwną rzeczywistość, pokazując, jak to jest pięknie, jak to jest super i zauważcie, że praktycznie dziewięćdziesiąt dziewięć procent zawartości tych portali społecznościowych to jest po prostu high life, tak? Żadnych problemów, wszystko jest idealnie, a w rzeczywistości to jest po dupie, jest po dupie, po dupie, po dupie. Tylko tego się nie pokazuje, bo podobno to jest złe, bo pokazywanie prawdziwego życia jest złe. Trzeba pokazywać życie sztuczne, życie w jakiś sposób na pokaz, tak? No bo to jest życie na pokaz. To mnie mega irytuje, bo ja, ja lubię Instagrama, tak? Facebooka czy Instagrama, ale wchodząc na tego Instagrama, tam nie ma życia. Tam są wakacje. Każdy praktycznie jest na wakacjach, na wyjeździe, pracują zdalnie, po prostu żyć nie umierać. I jak można narzekać na Polskę, jeżeli no, praktycznie wszyscy, którzy, których widuję na Instagramie, mają takie super bezproblemowe życie. No ale życie w rzeczywistości takie nie jest. Życie nie jest cały czas kolorowe, jest niestety czasami biało-czarne, szare, z, z dozą smutku, problemów i nie zawsze wygląda to tak. Czasami niestety wygląda to tak. I trzeba to zaakceptować. I fajnie, naprawdę fajnie by było, gdybyśmy byli w miarę prawdziwi, w miarę, to może słowo, źle złe słowo, żebyśmy byli prawdziwi, żebyśmy pokazywali to, jak nam idzie, jakie odnosimy sukcesy, ale również jakie odnosimy porażki. I to samo próbuję przekazać na tym vlogu, jeżeli chodzi o otwieranie swojej działalności gospodarczej, że to nie jest też czysty high life, super sprawa, po prostu możemy sobie zarządzać, jesteśmy właścicielami, panami świata. Nie, niestety tak nie jest. Jest masa problemów, które próbuję dyskretnie wam przekazać, że nie jest pięknie, idealnie, to nie jest Instagram, to jest życie. Prowadzenie biznesu to jest życie samo w sobie. Nie każdy ma taką piękną fryzurę jak ja i może zaprezentować swoje wdzięki na głowę, więc pokażcie czasami wasze osranie w oczach. Każdy ma taką rzecz jak osranie w oczach w pewnych momentach, wasze przerażenie, wasze problemy. Bądźcie sobą, bądźcie jak ludzie, nie jak maszyny, nie jak modelki na wybiegu udające, że są piękne, piękne i piękne, a w rzeczywistości, gdyby zagłębić się w środek tej modelki, to jest niestety tylko ból, ból i ból.
Tylko po to, żeby mieć kasę. I ludzie dla kasy w dzisiejszych czasach naprawdę potrafią zrobić wszystko. I to, że przed chwilą się pomyliłem, bo nagrywając to zauważyłem, że zamiast głowie powiedziałem głowę, no to generalnie mam to w dupie, bo moja wypowiedź nie musi być idealna, w stu procentach piękna, żeby się zaprezentować, jaki jestem po prostu wyedukowany, tak, jakie mam słownictwo e, wyrafinowane. No to nie o to chodzi, naprawdę to nie o to chodzi, trzeba pokazać tą ludzką stronę, ludzką twarz. Tego brakuje w dzisiejszych czasach, naprawdę tego brakuje w dzisiejszych czasach, bo gdziekolwiek byśmy weszli, chciałem powiedzieć wszedli, gdziekolwiek byśmy weszli, no to niestety to, to co wspominam cały czas, kreuje się tą piękną rzeczywistość, ten, to piękne życie i to jest tak, kurczę, strasznie irytujące, a, szkoda gadać. Tutaj nie trzeba się zastanawiać, dlaczego tak jest, skąd jest ten fenomen, dlaczego ludzie tak postępują. Internet może nie do końca jest anonimowy, kiedyś był, teraz już nie do końca, ale każdy w internecie może się pokazać z innej strony i być kimś, czyli osoba biedna może pokazać, jaka jest bogata, bogata, osoba bogata może pokazać, jaka jest biedna, osoba, która ciągle jest w dupie, może pokazać, jak ma super, tak? Można pokazywać samochody, jakie mamy idealne, a później przesiadamy się w rower, bo nie stać nas na paliwo. To nie jest ważne, ta cała otoczka, którą się kreuje, może pokazać nas, nas tak, w lepszym świetle. A ludzie potrzebują tej adoracji, tego klaskania, tak? Oj, ty jesteś super, jesteś zarąbisty. I to im internet daje, ułatwia. Założenie maski i grania. Jak w teatrze. No bo internet w sumie jest jak teatr, tak? W pewnych aspektach, w pewnych miejscach. A później ściągamy tą maskę, wracamy do domu i często jesteśmy nikim. Mamy kompleksy, bo nam się przytyło, bo nie możemy na siebie w lustro spojrzeć. Napijemy się winka, pójdziemy spać, rano wstaniemy, walniemy sobie super fotkę, lekko zupdate'ujemy, zretuszujemy, zrobimy tak, żeby ten brzuszek był taki, wiecie, nie? Idealny, wrzucimy w internet, poczujemy się lepiej, bo dostaniemy lajki, serduszki, komentarze, o jak ty super wyglądasz. I później znowu ściągamy maskę, wracamy do szarej rzeczywistości, depresja, dolina, wstajemy, znowu udajemy, jak jest super, jak jest pięknie, idealnie. I tak w kółko, i tak w kółko. I takimi zachowaniami napędzamy różnego rodzaju branże, które sprzedają nam różnego rodzaju gówna, świństwa. Próbują też mówić nam, że jesteśmy nieidealni, że trzeba zrobić tak, żebyśmy byli idealni, bo jak jesteśmy idealni, no to będzie nam w życiu łatwiej, lepiej. Oczywiście jest taki syndrom, że czym jesteś ładniejszy, tym możesz mieć lepiej w życiu, szczególnie podczas spotkania rekrutacyjnego, ale no nie jest to reguła i nie jest to wyznacznik.
Ale przez to, że tak często niestety jest, trochę tu zamotałem, no to ta cała rzeczywistość sztucznie kreowana napędza. To jest mega, mega wielki biznes. I mam nadzieję, naprawdę mam nadzieję, że dożyję takiego czasu, gdzie rzeczywistość, prawdziwe nasze oblicze będzie w większej cenie niż sztuczne, że nie będziemy w sytuacji takiej, jak jest, jaka już jest w Chinach, że ludzie punktują się tak na Instagramie, tak? Dają sobie jakieś punkty za to, że zrobili dobry uczynek, że przeszli na zielonym świetle, że komuś pomogli, że to nie będzie... Jest taki serial też, fajnie, wydaje mi się, że zaczerpnęli akurat ten temat z Chin, Black Mirror, um, pokazujący, jak społeczeństwo bazuje na tym, jaką masz punktację właśnie to jest, aplikacja była zbliżona do Instagrama, tak, że masz powiedzmy cztery czy tam pięć punktów i za każdy uczynek ktoś ci daje serduszko, punktuje ci powiedzmy w skali pięciopunktowej, ewentualnie daje ci mniej punktów, jeżeli masz mniej punktów, to masz problem, żeby znaleźć kredyt, masz problem, żeby wynająć, wynająć jakąś nieruchomość czy mieszkanie w lepszej dzielnicy. I jeżeli w tym kierunku świat będzie szedł, to może nie my, ale nasze dzieci naprawdę będą miały przesrane i to już będą maszyny, to, to już nie będą ludzie myślący, tylko ludzie, którzy są w systemie i ciężko jest niestety z tego systemu wyjść. Tak więc mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, że jednak otrząśniemy się z pewnych rzeczy, z letargu powiedzmy internetowego, zaczniemy myśleć i, i zaczniemy naprawdę pokazywać swoje życie, a nie życie, które ktoś nam narzuca. Życie, które jest sztuczne.
Your boy in the fire hat just now, so.
A dlaczego jest tak, że praktycznie w internecie nie zobaczycie u swoich osób, które obserwujecie, że wpierniczają powiedzmy kanapkę z pasztetem,
Witam was wszystkich w kolejnym odcinku. Przepraszam bardzo za przerwę, ale dzisiaj ugotujemy nasz ulubiony przysmak, czyli kanapkę z pasztetem.
z salcesonem, czy z masłem posypanym i cukier, masło, masło i cukier, tak jak w latach dziewięćdziesiątych?
I po prostu.
No nie zobaczycie. Ale wiecie, co zobaczycie? Jak jedzą w wykwintnych restauracjach, jak płacą sześćset złotych za lunch. To zobaczycie, tak? Oczywiście to sześćset złotych za lunch będzie jednorazowo, raz na pół roku, żeby pokazać się w internecie. No ale nie, no dobra, trochę tak przesadziłem, bo jest dużo osób, które sześćset potrafi co parę dni wydać na lunch. Ale te osoby też mają problemy. To, że mają więcej kasy, to nie znaczy, że mają problemy, a często tych problemów nie pokażą, tak? No właśnie nie pokażą tej kanapki z pasztetem, bo pasztet w internecie źle się kojarzy.
Kurde, znów z tym pasztetem!
Ale jak tak mówię, to w sumie zawsze tak było, tylko że internet napędza pewne rzeczy, więc osób się uaktywnia. Ale wróćmy do, do lat właśnie dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych, siedemdziesiątych, sześćdziesiątych. Spotykają się dwie matki i jedna drugiej opowiada, jakie to cudowne dziecko ma, jakie moje dwumiesięczne dziecko jest cudownie, pra-, cudowne, praktycznie cały, cały czas śpi. Nie wiem, dlaczego mi się język plącze, ale cały czas śpi, je, uśmiecha się, jest cudownie, jest po prostu pięknie. A to, jak cudownie się zesra, czy zżyga, czy mu się odbije, czy mu się uleje, no tego już mamusia nie przekaże, tak? No bo to, no nie, to, to będzie źle wyglądało, tak? Trzeba pokazać, jakie ja mam cudowne dziecko. Moje dziecko nie robi kupki, która się wylewa bokami, nie ulewa się, no bo ja tak dobrze odbijam, że mojej córeczce to się nigdy, nigdy nie ulewa. Nie, nie, nic z tych rzeczy. I to było zawsze, tylko tak jak mówię, teraz w dobie internetu jest to trochę na inną skalę. Zupełnie na inną skalę. Kurczę, naprawdę coś ciekawe, co będzie za dziesięć piętnaście lat.
Kurde, znów z tym pasztetem!
No dobra, moi drodzy, Marcin, Vincent, droga do, jak zwał, tak zwał, przywódca samego siebie. A no można było wiele tych tytułów dać. Niech będzie Marcin, żegna się z wami, dziękuję za poświęcony czas, za wysłuchanie tego bełkotu. Jeżeli macie jakieś pytania, jakieś tematy, chcielibyście o czymś porozmawiać, to zawsze zachęcam do komentowania. Każdy komentarz jest ciekawy, nawet ten zły komentarz, z nich też się w jakiś sposób cieszę. Do usłyszenia w najbliższym czasie. Pozdrawiam, życzę Wam udanego dnia, tygodnia, dwóch tygodni. Nie wiem, kiedy się zobaczymy, usłyszymy, usłyszymy. Mam nadzieję, że szybciej niż później. Zawsze mam taką nadzieję. Więc wracając do swojej pierwszej myśli, do usłyszenia, dziękuję. Pozdrawiam.